W Czerwonym Dworze, w tym magicznym miejscu, mieliśmy spotkanie promocyjne książki pani Marii Frycz Zoltek albo Żółtek, bo ale ona bardzo przywiązuje do tego, że Zoltek, jej premierowa debiutancka książka Franka. Więc mieliśmy okazję zapoznać się z tym, czy, co tam jest napisane. Bardzo miłe, fajne spotkanie. Można powiedzieć, że no, taka niezwykła opowieść, troszeczkę inna, bo trochę tradycji, trochę ekologii, trochę czarów, teraźniejszości, mitów. No myślę, że, że wszyscy byli bardzo zadowoleni.
Książka Franka jest dla jedenastolatków, dedykowana jest dla jedenastolatków, ale tak naprawdę wszyscy mogą przeczytać tą książkę, ponieważ w niej są zawarte prawdy ogólne. Jest ochrona środowiska, jest ochrona praw zwierząt, jest tradycja związana z góralszczyzną, tutaj konkretnie z góralami zagórzańskimi. Przede wszystkim w książce chciałam podkreślić rolę rodziców, którzy dadzą dzieciom swoim spełniać swoje marzenia i to jest ten pierwszy, najważniejszy temat w mojej książce. Franka, Franka jako moja główna bohaterka, chce zmienić swoje hobby, swoją pasję z narciarstwa na coś innego, ale nie chciałabym tutaj zdradzać naszym czytelnikom na co. Więc to jest pierwszy wątek. Drugi wątek to jest ochrona środowiska i ochrona zwierząt, czyli trzecim wątkiem jest, trzecim bohaterem jest Bulanda. Bulanda jest góralem zagórzańskim i chciałam tutaj podkreślić wagę mędrca w dawnych czasach, znachora i tutaj chciałabym dodać, że Bulanda jest dla mnie istotny, ponieważ on z serca leczył ludzi i zwierzęta. Książka jest napisana w realizmie magicznym, czyli rzeczywistość przechodzi gładko do, do magii i z powrotem z magii do rzeczywistości dzisiejszego świata, czyli do dwudziestego pierwszego wieku, bo Franka jest bohaterką dwudziestego pierwszego wieku.